Znajdujemy się w Laboratorium Wzorcowania Przyrządów Dozymetrycznych w Instytucie Fizyki Jądrowej PAN w Krakowie. W naszym laboratorium zajmujemy się wzorcowaniem przyrządów dozymetrycznych, które wykorzystywane są do pomiarów promieniowania jonizującego w medycynie, przemyśle, usługach, w nauce, a także przez służby mundurowe. Promieniowanie jonizujące pochłaniane jest przez tkanki człowieka, co potencjalnie może powodować negatywne skutki. Ponieważ nie jest ono wyczuwalne przez żadne zmysły człowieka, szczególnie ważne jest monitorowanie jego poziomu za pomocą specjalnie do tego dedykowanych urządzeń. Zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem atomowym, większość przyrządów dozymetrycznych powinna być wzorcowana przynajmniej raz w roku w specjalnie akredytowanym laboratorium. Nasze laboratorium składa się z dwóch pomieszczeń, z hali pomiarowej, a także ze sterowni. Naszą wycieczkę zaczniemy od hali pomiarowej. Tutaj odbywa się większość wzorcowań, czyli w skrócie mówiąc porównania wskazań przyrządu z rzeczywistymi wartościami. Na końcu hali znajduje się źródło promieniowania gamma CES-137 umieszczone w ołowianej kapsule. Aktualnie jest ono schowane, a podczas wzorcowania wysuwa się do odpowiedniej pozycji, którą zadajemy w sterowni. Przyrząd ustawiamy na ruchomym stole pomiarowym, tak aby środek jego części detekcyjnej znajdował się w osi wiązki. Pozycję tę wyznaczamy przy pomocy lasera krzyżowego. Ponieważ po wysunięciu źródła nie można przebywać w tym pomieszczeniu, musimy mieć podgląd na wskazania przyrządu. Dalsza część wzorcowania odbywa się w sterowni.
Wzorcując, odczytujemy wskazania przyrządów na kilku odległościach od źródła. Po porównaniu ich z wartościami rzeczywistymi, które znamy i które wprowadzone są do programu komputerowego, otrzymujemy współczynnik kalibracyjny. Korzystając z przyrządu dozymetrycznego, zawsze należy pomnożyć jego wskazanie przez współczynnik, który otrzymujemy od laboratorium wzorcującego. Laboratorium wykonuje także inne rodzaje badań i pomiarów, między innymi napromieniania dawkomierzy indywidualnych z wykorzystaniem fantomów symulujących różne części ciała człowieka, a także wzorcowania źródłami powierzchniowymi alfa i beta.